Американская фирма Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник».
Okay, good morning everybody in Poland. This is Felix from Austria, the fastest man in the sky.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Parę słów do mikrofonu tylko chciałeś.
Nie wiem, czy sobie pan redaktor zdaje z tego sprawę.
Raz, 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 lata.
To ma wtyczkę łamaną i testuje właśnie, czy się nagrywa.
Chciałem ci pomóc, ale nie wiedziałem, jak to zrobić.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie.
Łączę się z tobą w bólu.
Myślisz, że da się to w telewizji sprzedać?
Nie, chyba.
W życiu nie widzieliśmy, że ja na rowerze jeżdżę.
W życiu go nie widziałem na rowerze.
Widzisz, mówiłem.
I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody ever seen. Do it, scream from the haters. Got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man to have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power.
Nigdy się nie zapomina jazdy na rowerze, takie jest powiedzenie i tego się trzymajmy.
Okej. Tego
Lopez potrafi jeździć na rowerze.
Co za tym idzie, mogę się też przewracać.
Przepraszam, mam telefon.
Nie będę gadał i tak mi nikt nie uwierzy.
Jestem piękny i mam wspaniałe mięśnie.
Przyjechałem poglądać samochody.
I to jest perfekt.
Teraz możesz mnie nagrywać pod warunkiem, że to wykorzystasz.
Myślisz, że dasz radę teraz pociąć to? I wyciągniesz to, co chcesz.
Wiem, że jesteś silny, ale uduszę cię.
Teraz jak to wypuścisz, to cię znajdę i cię zabiję.
Kurwę łeb, tym razem naprawdę.
Wtedy myślę, że tego nie puścimy. <laughs> Ja nie wiem jak my, ale ja tak.
Jestem zażenowany tej kamery i jego hakiem falowniczym.
Nie, no to wolałbym, żebyśmy tego nie puszczali. Ja się nie przewracam na rowerze.
Przyjechałem poglądać samochody.
I to jest perfekt.
Teraz możesz mnie nagrywać pod warunkiem, że to wykorzystasz.
Myślisz, że dasz radę teraz pociąć to? I wyciągniesz to, co chcesz.
Wiem, że jesteś silny, ale uduszę cię.
Teraz jak to wypuścisz, to cię znajdę i cię zabiję.
Kurwę łeb, tym razem naprawdę.
Wtedy myślę, że tego nie puścimy. <laughs> Ja nie wiem jak my, ale ja tak.
Jestem zażenowany tej kamery i jego hakiem falowniczym.
Nie, no to wolałbym, żebyśmy tego nie puszczali. Ja się nie przewracam na rowerze.
Fuck that, the world's ours. One man to have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power.
Ja nic mądrego nie wymyślę w tej chwili, niestety, przepraszam.
No i teraz zaraz złoży coś ciekawego, no.
Bo mówię nie trzaskać drzwiami, sam sobie je zamknę, to sru.
Nikt się nie będzie śmiał, jak go nie słyszał.
Rajd był ciężki, rajd był długi. Nie skończę.
Pozdrawiamy.
Dobrze wyszło?
Right on. This is it.
To raz starczy.